E, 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 to do mojego tam Katarzyna Pomorska i Robert Janocha. Witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Dziś na okolicy słońcu się pochmurniejszy czas i całego kraju i wracają do informacji niepogodzie. Kasiu nie może być nowy powiedz?
W Częstochowie, Lublińcu, Kłobucku i Zawierciu cały dzień zapowiada się pogodny, słoneczny i bez opadów.
Kobusku Czesowie Zawierciu. Na toaletach stopni to słońce, czy naprawdę którego widzami?
Na termometrach minus jeden stopień.
To temperatura Katowice w Tarnowskich Górach czy Raciborzu w tych na toaletach stopni to dziewiąta i burze.
W centrum województwa śląskiego od rana pogodnie i bez opadów, sporo słońca. W Katowicach, Gliwicach, Chorzowie, Tychach, Raciborzu, Jastrzębiu-Zdroju termometry wskażą minus dwa, minus jeden stopień.
A Bielsku Biała Cieszynie i Żywcu na toaletach stopni do mojego Bielsku Białej i Cieszyn i Żywcu.
W Bielsku-Białej i Beskidach mgły i zamglenia o poranku, później pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach od minus trzech do minus jeden. W Częstochowie, Lublińcu, Kłobucku i Zawierciu cały dzień zapowiada się pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach minus jeden stopień.
Jutro będzie Kobusku Czesowie Zawierciu na toaletach jego stopni i migłe, a Katowice w Tarnowskich Górach czy Raciborzu w tych na toaletach stopni to już słońcu i no już czasie, a Bielsko Biała Cieszynie i Żywcu na toaletach już czasie stopni to już czas tam i do mojego świata.
W centrum województwa śląskiego od rana pogodnie i bez opadów, sporo słońca. W Katowicach, Gliwicach, Chorzowie, Tychach, Raciborzu, Jastrzębiu-Zdroju termometry wskażą minus dwa, minus jeden stopień. W Bielsku-Białej i Beskidach mgły i zamglenia o poranku, później pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach od minus trzech do minus jednego stopnia.
Już trzech będziemy do niego biegać z Katowice, będziemy po prostu do szpitali i ja już kłaniam się. Już za wiele sport i niego mojego córka Robert Walczak. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.